Vlogmas tydzień trzeci. Co wy na to, żeby to był tydzień sportowy, przedświąteczny? Mega się jaram, bo nie mam ręki, mam tu kawę, ale dostałam takie fantastyczne rękawiczki od marki Mako. Taki trochę powrót do dzieciństwa, bo mają sznurek na szyi, ale umówmy się, kto w dorosłości nie gubi rzeczy. No, coś wspaniałego, więc jestem gotowa na ten sezon w końcu. To jest mój człowiek. Jest matcha z QQ, u mnie z czarnym sezamem i jest najsłynniejszy jarmark w Polsce. Żeby nie było, że nie testuję też jarmarków lokalnych, moi drodzy. Ludzi jest na razie więcej, mam wrażenie, niż w Dreźnie, ale wygląda to całkiem cute. Ania mówi, że brakuje śniegu, a ja widzę śnieg na tej naturalnej choince. <laughs> Podlaskie przysmaki, herbata z miodem, pajda ze smalcem, ale też grawerowane wałki. Jest i kuchnia międzynarodowa, a w niej specjały każdej kuchni. Owoce w czekoladzie, czyli smak polskiego stoku. Kasztany pieczone. Ania mówi, że kasztany jej się kojarzą z Czechami, a mi się kojarzą z Hiszpanią. Dajcie znać, z czym wam się kojarzą. Ale na pewno nie musimy się domyślać, skąd jest fondue serowe, ponieważ w nazwie nie mamy wątpliwości, że jest ze Szwajcarii. Choinka z bliska wygląda jednak na lekko oskubaną i jest tak naprawdę atrakcją dla dzieci. O wow. Idziemy? Ja uważam, że fajne, tak z maczą. Co myślicie o sprzedawaniu fast tracków na atrakcje z jarmarku? Wow, to byłoby bardzo złe. Są belgijskie wafle z Belgii. Mamy naszego faworyta, Loża Dżentelmenów Drink Bar.
I mega dżentelmeni w środku.
Prosto z Tatr, tutaj trochę jak w Dreźnie, czyli jest też dekoracja w stylu. Iconic. Wiesz, że ja mówiłam na tym młyńskie koło? Na to? Zamiast diabelski młyn, młyńskie koło. Na młyńskim kole jest jakaś loża VIP, która daje możliwość, nie wiem, wypicia chyba szampana. Tu jest mega cute, ładna aranżacja, ładne kanapeczki. Dziękujemy. Ładne. W przeciwieństwie do Drezna mamy też dużo zabaw i gier zręcznościowych, bo Polacy to jednak sportowcy i hazardziści.
Powiedz nam, na co idziemy.
Nie pamiętam.
A, super, no Ania proponowała.
Na najnowszy film Komasy.
<laughs> Idziemy na film Rocznica Jana Komasy.
O, właśnie.
W jego pierwszy film hollywoodzki z amerykańską obsadą. Let's go. Słuchajcie, drugi jarmark bardzo popularny jest tutaj. No ale tam nie idziemy. Jeżeli byliście, to dajcie znać, bo ja słyszałam, że po pierwsze się płaci, a po drugie, że tam za bardzo nic nie ma, oprócz po prostu widoku i światełek, ale może coś się zmieniło. No i ja raczej nie planuję, natomiast trzy słowa a propos filmu są takie, że uważam, że warto na niego iść. Tyle powiem. Wow, świąteczna przesyłka od całej w mące. To musi być najpyszniejsza paczka na ziemi. O wow. Czy to jest niebo? Spędzam chillowy wieczór all by myself. W tle, słuchajcie, pracuje dyfuzor. Dobra, prezenty pod choinką są. A to jest, słuchajcie, urządzenie, które dostałam chyba rok temu do parzenia herbaty. I wystarczy nacisnąć ten przycisk, następuje zwolnienie blokady i tam płynie cała zaparzona herbata. Pokażę Wam. A tu testuję ciasta. Jutro mam specjalnych gości, ale odkryłam sobie takie resztki. Jakieś coś podpadało i do makowca. W ogóle, Boże, makowiec z samej masy makowej to jest dla mnie najlepsza rzecz, jaka może istnieć w makowcowym świecie. Dam do tego trochę konfitury ze śliwek i jogurtu roślinnego. Dajcie znać, czy to brzmi crazy, ale dla mnie często ciasta są za suche. Nie chciałam zrobić jakiejś profanacji. Mam ciastko, które dostałam w prezencie i uważam, że jest to fantastyczny podwieczorek. A tutaj rooibos świąteczny z Hajbu. Zwalniam blokadę. Moja choinka jest bardzo szczęśliwa, bo ma towarzystwo. Właśnie spakowałam prezenty. Może nie jakoś super kreatywnie w tym roku, ale stwierdziłam, że wykorzystam różne torby, które miałam. Użyję fajnych papierów pasujących kolorystycznie, żeby dodać takiego smaczku i zwiążę wstążkami. Teraz będę jeszcze dorabiać kotyliony i taki miałam na to pomysł w tym sezonie. To dla Was nie wygląda, ale to jest genialne. Nie wiem, po co się chodzi do knajp na śniadanie. Dzień dobry, mój stół jest gotowy na gości. Skromnie, ale z drugiej strony skromnie. Dzień dobry, lecę po ekipę na dworzec. See you.
Nie wszyscy to o mnie wiedzą, ale uwielbiam odbierać bliskich z dworca lub lotniska. Też zawozić ich na różne loty. Nie wiem, czy to wynika z tego, że mieszkałam za granicą wielokrotnie. Byłam sama na lotnisku i po prostu ten moment, kiedy ktoś cię odbiera lub zawozi, jest mega, mega wyjątkowy, więc polecam się. Słuchajcie, piekłam całą noc. Nie no, dobra, to są ciasta od całej w mące i już powiem, co mnie najbardziej ekscytuje, czyli mak makowy to się nazywa, czyli to jest makowiec z samej masy makowej, czyli taki, jaki kocham najbardziej w polewie czekoladowej z orzechami. Jadłam go wczoraj, jadłam go w ogóle z jogurtem i z konfiturą <laughs> śliwkową. Jest ciasto cytrynowe, którego bym sama z siebie nie zamówiła, ale kawałek mi się ukruszył i ja chyba po prostu nigdy nie jadłam dobrego ciasta cytrynowego, bo on jest taki moist, taki wilgotny, ale w ogóle nie jest taki ciastowo suchy, no niesamowity.
Dobrego ciasta cytrynowego. Ja też nie.
A to jest, słuchajcie, baba świąteczna z farszem jak z rogala marcińskiego, więc to jest drożdżowe, no taki jakby rogal marciński w wersji baba, więc no uważam, że wygląda to pięknie, a to jest w ogóle talerz, możesz zoomować.
Widziałeś babkę.
Jest talerz, który kupiłam właśnie w takim sklepie z antykami, on jest w ogóle pozłacany prawdziwym złotem. I uważam, że jest mega piękny, więc czym chata bogata, moi drodzy, kawa się parzy. I co, bawmy się.
Gdzie opłatek?
Nice. Mamy też całkiem spoko tradycję od ilu lat? To jest trzeci rok?
Tak. Wydaje mi się, że trzeci.
Trzeci rok zwiedzania rodzinnie z moją mamą i z moim bratem świątecznej Warszawy. I no i co? No i pięknie. Stwierdzam, że jest światowo. Moje misiaczki idą. Trochę jestem przeziębiona, dlatego taka opatulona. Mega cute.
To dobrem kultury światowej.
Polskie święta, chrupiące kalmary. We're back. Tu moje miejsce.
Człowiek kontra jedzenie. <laughs> Dobra?
No.
A jaki wziąłeś posypek?
Papryka, to smakuje jak domowe chipsy.
No to jest domowe.
Own private resort.
This is an oasis. Oh my gosh, it's so private.
Malowanie kartek świątecznych, czas start. Dobra, dzisiaj stanęło na kotylionach do prezentów. Pokażę Wam, jak to wygląda, ale jeszcze duża kartka przede mną. Efekt jest, moi drodzy, taki, że właśnie do tego, co Wam wcześniej chyba pokazywałam. Pokazywałam Wam? Chyba tak? Po prostu zrobiłam dziurki w moich kartkach i zrobiłam takie kotyliony. I z przodu będzie napisane, chociaż nie wiem, tak myślałam, żeby napisać dla kogo, ale myślę, że raczej napiszę tutaj dla kogo. I tak to wygląda. No, cute. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak wygląda pakowanie na święta, to to są moje outfity, jako że moje mieszkanie jest dosyć małe, no to tak. Pozdrawiam. Zupa pho prawie domowa, bo z bulionu Mother of God, ale z dodatkiem miso, makaronem ryżowym, z taką posypką z nori, a gotowałam w bulionie świeże shiitake, pora, marchewkę i do tego silken tofu. Fine dining. Ciastny?
Tak, może być.
Naprawdę. O, a tutaj mam prezent jeszcze dla...
No ale pięknie zapakowałaś w ogóle pod choinkę. To ty namalowałaś?
Tak, to jest dla mojego brata. Tutaj widzisz, to pasuje do czarnego i namalowałam taki...
Pięknie.
Co nie? No. Przestań robić jakiś obleśny ZUS. Inna perspektywa na obiad z sardynkami, czyli ryż grillowany fenkuł, sardynki, rukola, pestki. Czyli to co wtedy, <laughs> tylko inaczej. Nie no, kocham. Dobra, a tu jest makowiec, który już widzieliście, ze skyrem, powidłami, kruszonymi migdałami, odrobiną oliwy i solą. Głosujcie, am I crazy? Czy byście jedli te rzeczy? Gotuję kolejną porcję pho, oglądając, uwaga, Jonas Brothers zdążyć na święta na Prime Video. Wow!
Mikro update jest taki, że jestem lekko przeziębiona. Z gardła przeszło mi na katar i już jest trochę lepiej, ale no nie jest idealnie, więc piję dużo naparów, nagrzewam się i trochę siedzę w domu. Na szczęście nie mam żadnych nagrań w tym tygodniu. I mam nadzieję, że uda mi się jutro i pojutrze jeszcze Was czymś ekscytującym vlogmasowym uraczyć, bo na razie zajmuję się pakowaniem, kończeniem jakichś rzeczy przy komputerze, ale coś wymyślimy.
Pomyślałam, że pokażę Wam moją obecną wieczorną pielęgnację, bo ona się zmienia w zależności od tego, jaki mamy dzień. A co mam na myśli, słuchajcie? Jeśli chodzi o takie rzeczy, które stosuję codziennie, to zaczynam, jeżeli mam na sobie make-up, od oczyszczania olejkiem. To jest akurat olejek z Erboriana. Wcześniej miałam chyba z Veoli Botanica. Oba mi się super sprawdzają. Ten ma niesamowitą konsystencję delikatną i jakoś bardzo pasuje mi jego zapach. Potem używam do mycia pianki z Yorkai. Używam jej już od kilku tygodni i jest bardzo fajna, bardzo wygodna. Nakładam ją najpierw na suchą twarz, znaczy kiedy używam olejku, no to spłukuję olejek, a następnie nakładam piankę, żeby go zmyć już do końca. A jeżeli nie miałam makijażu, no to po prostu bezpośrednio na buzię nakładam piankę i potem dopiero dodaję wodę i spłukuję. Też od kilku dni przerzuciłam się na tę mgiełkę, skończyła mi się ta z Samarite, którą pokazywałam chyba na Instagramie, więc używam tej mgiełki. Bardzo, bardzo lubię ten etap pielęgnacji, w sensie tonik. Słyszałam, że on nie jest konieczny, bo bardzo często pozostałe produkty sprawiają, że nasze pH skóry jest wyrównane i kiedyś do tego był konieczny tonik, ale ja bardzo lubię to uczucie takiego odświeżenia. Wcześniej miałam Face Mist z Rhode i była wspaniała. No ja dosyć sporo rotuję, jeśli chodzi o pielęgnację, bo też testuję sporo rzeczy, ale obecnie używam tych produktów. No i teraz, jeśli chodzi o to, co dalej, to, moi drodzy, zależy. Może zacznę od tego, co jest takim fundamentem, bo jest to krem. To jest krem, którego zaczęłam używać parę dni temu. Bardzo jestem ciekawa, bo on dostał wyróżnienie na stronie Top Aesthetic, więc jestem super ciekawa. Krem nawilżający z witaminą C. Bardzo mi pasuje na razie, no ale oczywiście zobaczymy długoterminowo. Ja mam taki system, że mam dzień regeneracji, następnie mam dzień z retinolem i po nałożeniu retinolu czekam, no w miarę możliwości, nie wiem, lubię czekać pół godziny, ale czasami nie mam czasu, bo chcę iść spać. I po retinolu też nakładam krem nawilżający ten, natomiast wcześniej używałam kremu Healthlabs Care właśnie z tej linii Solve On
kremu naprawczego z ceramidami. On mi się akurat skończył, więc teraz używam tego kremu. Następnie po retinolu mam znowu jeden dzień regeneracji i po regeneracji używam kremu z kwasem azelainowym, czyli znowu więcej składników aktywnych. I po tym kremie zazwyczaj używałam właśnie tego też z healthlabs Care z ceramidami kremu naprawczego, ale teraz jestem w trakcie testowania tego też właśnie z tym oto combo, więc ja uważam, że to jest dosyć prosta pielęgnacja. To też ułożyłam sobie, w sensie ten schemat retinol, regeneracja, kwas azelainowy, regeneracja ułożyłam w konsultacji z dziewczynami z N30 Clinic. Natomiast Wam chciałam jeszcze powiedzieć, że myślę o dołożeniu serum do tego, ale nie chcę przesadzić, bo moja skóra jest super wrażliwa, chodzę też właśnie na zabiegi do N30, więc nie chcę przedobrzyć, ale mam dwa sera, o których myślę, żeby wprowadzić właśnie do pielęgnacji wieczornej, bo oba są raczej takie bogatsze. To jest jakby jasno powiedziane też, że to jest serum zimowe, a ten z Resibo jest rekomendowany do wieczornej pielęgnacji, więc myślałam, żeby wzbogacić tę pielęgnację o jedno z tych serów, ale znowu muszę skonsultować, jak to wpleść z tymi wszystkimi składnikami aktywnymi. Oczywiście jakby biorąc pod uwagę kwasy, retinol, super ważna jest ochrona SPF, ale to już Wam mówiłam w poprzednim vlogmasie, jak pokazywałam make-up i wtedy Wam pokazywałam mój SPF z PH Doctor. No, także tak to wygląda. Tutaj mam ranę popryszczową, bo korzystam z najlepszych na świecie. Już Wam pokażę naklejek na pryszcze. Mighty Patch Invisible. To są najlepsze, najlepsze, najlepsze naklejki. One są praktycznie niewidoczne, ale one są jakby takie dwufazowe i to, co one potrafią zrobić w ciągu jednej nocy, to jest magia.
Jeśli było za mało świątecznie, to nie jest już. Ja robię właśnie masę makową, mam totalny <laughs> bałagan na makowca japońskiego z Jadłonomii. W ogóle wywaliło stronę Jadłonomii, więc mama wysłała mi przepis i oglądam sobie cudowny podcast, The Dish Podcast, świąteczna edycja z Keirą Knightley. Już prawie to mam. I teraz część, która mnie challenge'uje. Mam tutaj cały słoik miodu i muszę cały tu wlać. Mamy to. What?
Nie jest lekko, moi drodzy. Świąteczny odcinek podcastu Khloe Kardashian z Kris Jenner. Don't judge me! Powiem tak, ja ufam Marcie Dymek bezgranicznie. Ciasto jest ready. Leci do piekarnika na 180 stopni i pokażę Wam efekt. Chciałabym powiedzieć, że chwila prawdy, ale to nieprawda, dlatego że pięknie nam ciasto urosło. O! I teraz musi całkowicie wystygnąć, więc dowiemy się jutro, a Wy się nie dowiecie, więc no, musicie mi zaufać. Przy pierwszym vlogmasie zapowiedziałam house tour, więc nie chcę być gołosłowna i oprowadzę Was po części mojego mieszkania, po tej części wspólnej w wydaniu świątecznym, a może w przyszłości zrobię coś oficjalnego, jak też mieszkanie będzie gotowe, zresztą zaraz Wam powiem, o co chodzi. To jest to, co widzicie po wejściu i to jest nowy dodatek do mojego mieszkania, czyli ten print, który w końcu powiesiłam. Tu mam taką lampę i przed nami przejście do świata świąt. Mamy... Nawet spoko to wygląda na tym szerokim kadrze. Tutaj mamy pokój dzienny i kuchnię. Tutaj mamy przejście do sypialni, której Wam dzisiaj nie pokażę. Choinkę już widzieliście, prezenty się rozmnożyły, także jestem mega, mega, mega szczęśliwa. A dzisiaj jeszcze stałam się posiadaczką tego pięknego stroika, który myślę, że nam tutaj wzbogaca tę część dzienną. Udało mi się po miesiącach powiesić obraz. Tutaj chciałabym jeszcze coś dokupić, ale nie mam jeszcze na to dokładnie wizji. Ja oczywiście w trybie domowym mam tylko dwa tryby teraz, dresowy albo mega wyjściowy. Tutaj też chciałabym coś powiesić. No, a tu jest moja kuchnia, którą możecie kojarzyć, i makowiec, który przed chwilą zrobiłam i pomyślałam, że pożegnam się z Wami jutro, bo chcę Wam pokazać jeszcze, jak on wyjdzie finalnie. Tutaj też mam właśnie ścianę, którą chciałabym zagospodarować i myślę, że jak te wszystkie puste miejsca zapełnię, to zrobię taki oficjalny tour. W każdym razie, no tutaj mamy ornament główny, świeczka, bardzo fajny talerz, który Wam chyba już ostatnio pokazywałam. Ten obraz też powiesiłam ostatnio, to jest print z Paryża, który bardzo, bardzo lubię i lubię bardzo ten kącik. O, tutaj jeszcze moja ściana butów i jeszcze więcej butów, znowu ja. Łazienka, którą widzieliście niedawno, też mikroskopijna.
I tyle. Widzimy się za parę miesięcy, jak zrobię oficjalne oprowadzanie. Może to będzie moja motywacja, żeby znaleźć sztukę w te puste miejsca. Czas na kolejny film, tym razem Oh What Fun na Prime Video do kolacji. Love it. Wczoraj ceramika, dzisiaj to. Poszło nieźle. Kto mówi, że nie czeka na ten moment, ten kłamie. Guilty. Oto on, mój wspaniały makowiec. Wyszedł cudownie. Pozdrawiam Martę Dymek. Nie mogę się czekać, aż go jutro zjemy. Moi drodzy, z czekoladą na brodzie, z całymi uwalonymi <laughs> rękoma chciałam się z Wami pożegnać i zakończyć tegoroczne vlogmasy. Jest mi super, super, super miło, że byliście ze mną w tym roku. Życzę Wam spokojnego, dobrego czasu w gronie bliskich. Dajcie sobie to, czego potrzebujecie. Zostawiam Wam w opisie wszystkie moje playlisty muzyczne, odcinki świąteczne, playlisty trendów, gdyby Wam brakowało podcastu przez ten czas. I my widzimy się, słyszymy się już 12 stycznia, a ja z tego miejsca zachęcam Was do zrobienia tego, co ja. To luźna sugestia, a mianowicie pójścia w tryb offline i odpoczęcia od tych social mediów, które Was najbardziej absorbują. Trzymajcie się, trzęsie mi się ręka i naprawdę poziom czekoladowości jest mocny. Całuję Was mocno, dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo za to, że jesteście i oglądaliście. I ostatni kadr to będzie piękny makowiec. Zróbcie sobie piękny klimat świąteczny przez te ostatnie dni. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Do zobaczenia za rok.